Cały świat bosmana znał.
Hej, jaho, bosmana znał.
Gnał go po tym świecie szkwał.
Szkwał go, gnał, gnał go, szkwał, szkwał go, gnał go, gnał go, gnał go, gnał go, szkwał go.
Nazywali go rekinem.
Hej, jaho, tak zwali go rekinem.
W każdym porcie miał dziewczynę.
Hej, w Miami w barze płotka zmarła kiedyś jego ciotka.
Rekin spotkał piękną Mary,
Sprzedawała w porcie sery,
a po nocach razem z matką
sprzedawała dziury statkom. Razem z matką wiertłem grubym przewiercała im kadłuby.
Ojciec rano brał obcążki
i naprawiał za pieniążki.
Jak naprawił 4 rocznie,
kupił swojej córce stocznię.
Cały świat tatusia znał.
Piękna Mary w tamtym roku zamieszkała w suchym doku i już nie jest piękna teraz.
Strasznie wyschła córce cera. Hej, duli, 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 hej, ho, ha, każda rzecz swój koniec ma.
Wszystko kończy się, lecz szkoda, że najszybciej ich uroda. Ledwie poznasz się z dziewczyną, a już dalej musisz płynąć.
A weźmy taką Tinę Turner.
Hej, aho, weźmy ją.
Hej, jak coś zaśpiewasz, Bobby, mewy rozjawiają dzioby.
Nie jestem Bobby, tylko Jack.
Sorry, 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 Jack. Nie musisz błąkać się po świecie, babeczki znajdziesz w internecie. Jeśli życie ci się plącze, ciągnij, ciągnij stałe łącze. Kiedyś trzeba skończyć śpiew. Ciągnij dysk wymienny F. Ciągnij stałe łącze, bil szybki serwer, weź pod kill. Surfowania tylko jeden cel, www.halama.pl.